Chodźcie, chodźcie, coś Wam pokażę. Zobaczycie. Teraz ten nasz ogródeczek warzywny. Grządki na podwyższeniu, to co opowiadałem wcześniej, że chcę zbić z tych desek, co tam były ze szalunku. No to już zbiłem. Zbiłem, nie pokazywałem, bo szybko działałem, bo wiedziałem, że jest w plecy z czasem, także tak to wygląda ten nasz ogródeczek. Tutaj już też słupeczki zostały zalane wczoraj, czyli w niedzielę. I teraz dosychają. Później siateczka pójdzie dookoła. Tutaj brakło słupeczków, tak samo opowiadałem wcześniej, że wiedziałem, że braknie ich, to mi brakło jakieś 14 sztuk. Ale spokojnie, dokupimy, dobijemy i będzie git. No to chodźmy, idziemy zobaczyć, bo tutaj żeśmy już z dzieciaczkami i z niuńką moją posadzili co nieco. Znaczy w większości niuńka sadziła. Tutaj o, żeśmy sobie wymyślili, że będą truskaweczki. Mieliśmy te sadzonki tam w ogrodzie tam z przodu i teraz przy ogrodzeniu to mówimy, nie, tam się zaraz zadeptają, zategują, także myślę, że taka grządeczka 5 metrów na metry spokojnie nam wystarczy. Tutaj mamy maliny. Też powykopywałem z tamtego miejsca i też koło płotu co było, to co tam w cieniu miało rosnąć, no to wziąłem i tak żeśmy doszli, że wzdłuż płotu tutaj jak będzie, to będą sobie rosły, to ogólnie będzie później jeszcze z glebogryzarką zrównane, nadsypane ziemi. Tutaj pójdzie trawniczek dookoła i pomiędzy tymi grządkami. Tutaj są jakieś kwiatuszki będą, to nie wiem co, tutaj moja pani się tym zajmuje. Tutaj jakieś sadzonki też już gotowe posadziła. Tu ogólnie została jedna wolna grządka na coś, co nam się tam wyrasta w inkubatorku, tam w małej takiej szklarence i tam gdzieś w doniczkach, o tam. To tutaj będzie. Tutaj już jest posiane, zobaczymy, czy coś w ogóle wyrośnie. Następna też, tutaj ogólnie są jakieś sałaty mają być, marchewki, inne rzeczy. Wszystkiego troszkę tak po troszku. No zobaczymy co wyjdzie.
Tutaj jakieś kwiatuszki, ale to też nie powiem wam za dużo o nich, bo to moja gwiazda wzięła i szybciutko je tutaj posadziła. Nawet nie wiedziałem, że takie coś ma miejsce. <laughs> No i tak, słupeczek. Słupeczek wcześniej pokazywałem te dziury, co tam były. No to teraz już wczoraj zostało zalane i już jest jakoś w miarę tam, zaczyna się utwardzać, tak. Także myślę, że na koniec tygodnia pociągnę siatkę i będzie git. Żadne psiury tutaj z okolicy nie będą mi latały i wiecie, co robiły. No. <laughs> No i tak, tutaj jeszcze co mamy? Tutaj mamy lawendę. Lawendę żeśmy na razie powsadzali sobie tutaj w grządki, tutaj w doniczkę, tak, taką. Tu jakieś kwiatuszki też są posadzone. Skoro są patyczki, to znaczy, że moja gwiazda coś tutaj już posadziła. Też nie wiem, co to tam ma być, ale coś ma być. Zobaczymy. No i w każdej grządce gdzieś tam jakieś 2-3 lawendy żeśmy wsadzili na razie. Z tego tytułu, że tam w polu na razie nie dajemy. Jeszcze nie lecimy z lawendą, bo nie mamy czasu. Nie obrobimy się z tym wszystkim. A jak żeśmy powiedzieli, chcemy wszystko zrobić sobie sami. Nie chcemy brać nikogo, żadnej tam firmy czy coś, żeby poszło i zrobili, tylko sami chcemy mieć przyjemność z tego, plus chcemy wam też pokazać, żebyście sobie zobaczyli, jak się mordujemy. <laughs> No. I tak, tutaj też lawenda plus, jak to się nazywają, nie pamiętam, ale to są te kwiatuszki takie śmierdziuszki, o, tak zwane. Tutaj proszę, lawenda. Zobaczymy, jaka urośnie, jak się będzie rozwijała. No i tak, co jeszcze wam tutaj powiedzieć? Tutaj są właśnie te korytka. Nie ma żadnego filmiku pokazanego, jak to zrobiłem. No bo to myślę, że to jest proste jak budowa cepa, także nie nagrywałem, to jest z tego tytułu i z tego tytułu, że no nie miałem czasu się zająć i nagrywaniem, i później myśleniem o tym, czy filmik się nagrywa, czy może coś tam się rozłączyło i na nowo, także po prostu tylko gnałem z czasem, żeby nadrobić stracony czas, no i tak, ale Jak to można zrobić? W bardzo prosty sposób. U mnie to jest kołeczek, normalna łata, jak na dach się kładzie, obojętnie. Jakiej grubości chcecie, takiej sobie dacie. Wbity, zaostrzony na końcu. Deska z jednej strony, z drugiej strony przykręcona na 3 śruby. I dziękuję. U mnie jest deska 16 cm wysoka. Na dole pod spodem włożyłem z rębki ziemię, tą, co tutaj też mamy w ogrodzie, kompost i na wierzch ziemię ogrodniczą, którą tam zakupiłem. O kurtka blada, ale żem narobił. Oj, patyczek, patyczek, tutaj moja mnie chyba psechci. Kupiłem po prostu w takim ogrodniczym sklepie. Dobra, fajna cena była, więc i też wymieszano od razu już z różnymi tam substancjami, także naturalnymi oczywiście, bez żadnej chemii, bo chcemy to tutaj naturalnie. No i to jest taki pierwszy ten etap. Później jak widzicie, te grządki, one nie są do końca wypełnione po brzegi, bo później będziemy to ściółkować i to jeszcze wszystko będzie usiadało, będziemy dokładać, tak, także one dopiero zaczynają żyć i to wszystko się będzie ubijało i będziemy dosypywać, dokładać, tak. No i tam jeszcze też pod płotem, tu, o właśnie, tutaj już też coś jakieś posadzone. Nie wiem co, ale coś dobrego, na pewno wszystko, co jest potrzebne. <laughs> Tutaj tak samo, tu są jakieś papierki. No i zobaczymy, a może tutaj też były papierki, tylko że wieje i wiatr to wydmuchał. Tym wszystkim zajmowała się moja gwiazdeczka plus moje urwiski kochane. Zobaczycie tam na zdjęciach, jak dzielnie, dzielnie walczyli ze wszystkim tutaj. No i też już prosiły tatę, tata, tata, a zrobimy filmik, zrobimy filmik. Ja mówię, oczywiście, że tak, zrobimy. No i tak, tutaj na razie zasadziłem, o, tutaj jest czarna porzeczka, tutaj następna, tu jeszcze będę sadził wzdłuż tego tutaj, tej strony płocika. Będę sadził jeszcze czerwoną porzeczkę i agrest.
I agrest, tak to widzę. No i dookoła jeszcze polecę z tymi słonecznikami. Jak je tam wykiełkują, to jeszcze tutaj będzie. Teraz jeszcze dostałem ziemniaki od szwagra. No i teraz nie wiem, co z tym zrobić, no bo tak naprawdę mówiąc, to się nie przymierzałem tutaj do ziemniaków. No ale skoro są ładne z i dał, to muszę gdzieś to wymyśleć i posadzić. Masz tam tyle tego miejsca, to bierz tutaj worek, no i sadź, sadź. No tak. Tylko gdzie? Tam już jest posiane zboże. Tutaj te grządki już są zrobione i zajęte. Nie wiem, może tam, gdzie wóz wezmę, go przestawię znowu i tam zrobię jakieś dwie rajki i te ziemniaki steguję. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. No i co? No a tutaj gdzie brakuje mi tych słupków, to moja też posadziła jakieś to tutaj kwiatki. Też tak z rozmachu.